We're the Twinx powers gonna smack the ass. Rising up from the S to the top. That's the way we roll, way we roll. The glowing as of calm high, super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical all together forever. We're the Twinx powers gonna smack the ass. We'll change on, 'cause we came to smash. We're invincible, we're the Twinx.
Natomiast proszę Państwa, Beyoncé śpiewa prawie całe życie z playbacku, na koncertach śpiewa 2-3 utwory na żywo, reszta jest nagrana.
O nie, tylko nie to. Muszę stąd szybko uciekać, potrzebuję pomocy. Przepraszam, przyjaciele.
Hellwin.
Trzeba dobrze zabełtać.
Hellwin.
Panie prezydentko, dzieje się coś strasznego. Powództwo halloweenskie zostaje zamienione w święta, a Halloween pokrywa lód. Moja moc słabnie, nie wiem, co się dzieje.
Czy to znowu jakaś twoja sztuczka? Ostatnio omal nas nie zabiłaś, a teraz szukasz pomocy? Najbliższy termin to 25 grudnia 2137 roku. Wpisać?
Małgosia, proszę, to nie jest sztuczka. Proszę chociaż zobacz.
Uch, no dobra. O Halloweenie. Kto mógł do tego doprowadzić?
Chyba wszyscy wiemy kto.
Podoba mi się to nowe miejsce spotkań.
Dolarsowo.
A gdzie Dorota?
Powiedziała, że nie przyjdzie, bo Edyta już za dużo odwaliła.
No trudno, obejdzie się. Znowu tylko ja mam tu Pusirenix.
Tak, rzeczywiście super. Ciekawe, jak pokonamy tylko z jednym Beyoncé.
Nie wymawiaj jej imienia, ona wszystko słyszy.
Aktualnie jest na spotkaniu z Harris. Ciekawe, co planuje.
Jeśli rzuci na nią jakąś klątwę, to gdy ją pokonamy, to ją zdejmiemy.
Jest zamieszana w tak dużo, myślicie, że to możliwe?
Musimy spróbować. Zaatakowała Hellwin i Flopolskę. Flop Tropika nabija się z niej, więc jeśli zaatakowała nas, to może zbiera siły, my zniszczyć Floptok. Nie możemy na to pozwolić.
Jedyna szansa, by uratować Halloween, to w Halloween. Wtedy nasze moce są najpotężniejsze.
O nie, moje moce słabną. Co się dzieje?
Majteczki w kropeczki, łoho, ho, ho.
Muszę się dowiedzieć, o co chodzi. Pani Edyto, nasze moce wariują. Hellwinix przestał działać.
A Bichornix osłabł.
Widzę, że nie tylko ja mam ten problem. Atakują ze wszystkich stron.
Musicie wytrzymać. Beyoncé zaczęła podboje od nas. Pracujemy nad tym. Hellwin został zamrożony.
Będziemy trzymać jak najdłużej. Bez odbioru.
Musimy się pospieszyć.
Laski, wiecie co robić.
There's nothing like the magic to go. There's one that is so beautiful. So we're totally smack this. Oh, very power, let's learn this. It's like a completely gravity.
Kleo, wróżka Media Expert.
Spinning all around me, something like a deep has found me, calling forth the mystical Fuji, exploding one calm showers, it's shining up the wings that fly me.
Karolina Polski, wróżka do lasu.
Lady Madeleine, wróżka sposobów matematycznych.
Małgorzata Kożuchowska, wróżka Skype'a.
Hell Win. Znacie angielski.
Edyta Górniak, wróżka Halloweenu.
Nie tak to zapamiętałam.
Piekło zamarzło.
Dosłownie.
Musi się to dać odwrócić.
Życzenie Pusirenix może to wszystko naprawić, ale muszę mieć pewność, że nikt temu nie przeszkodzi.
Jam jest The Snow Queen.
Znacie angielski.
Jako prezydentka Flopolski i członkini Rady Unii Floptoka wzywam do poddania się z własnej woli lub przejdziemy do ataku.
To ty od tego Skype'a? Patrz się teraz.
Kurw, musimy ją gonić.
Lećcie, my się nim zajmiemy.
Czy to był na pewno dobry pomysł?
Mówiłam.
O nie.
I jak, Edzia, podoba ci się moje królestwo? Zrobiłam malutki rebranding. Znacie angielski.
Pożałujesz tego. Hellwin.
Co tam, Edzia, mocy słabną? Moje nie. Teraz ty Skype'u.
Skype'a, Skype'a, piszę Skype'a, nie mówię Skype'a, ja tylko Skype'a. Skype'a.
Elo Bitches, Magia Twinx, Pusirenix.
A jeżeli chodzi o konflikt, to jak najbardziej jest on sprowokowany przez Edytę Górniak od zawsze. Takie dziwne, się tam z każdym zawsze. Edyta zawsze jakby miała taki złośliwy charakter. To tylko pokazuje, że ona ten konflikt zaczęła, ona go cały czas przytrzymywała przy życiu.
Doda, wróżka Gucci.
Doda jednak przyszłaś.
Czekałam, aż was trochę poobija.
Lecimy, musimy im pomóc.
W ogóle, co ty masz z tym Skype'em? To jakiś fetysz?
Gośka, to dla ciebie sprowadziliśmy kartony. Pani Małgosiu, czy pani pamięta, że dzisiaj ta rocznica właśnie śmierci Hanki? Ja mówię, tak, oczywiście, idę ze zniczem. Były kartony, no bo jedyne co mogli po prostu za friko tam wrzucić. I ja wtedy pamiętam, że ja wtedy jeszcze powiedziałam, ja mówię, dobra, to słuchajcie, to kurczę, że musimy to tak
Małgorzata Kożuchowska, wróżka kartonów.
wykadrować, nie? Żeby nie było ich widać. Nie no, Gośka, no przecież to wiadomo.
Dobra, no to kończymy to. Niemożliwe.
Zaatakowałaś Flopolskę, planujesz zniszczyć Flop Tropikę i Flop Dog. Myślałaś, że ci na to pozwolę?
Sama nie dasz mi rady.
Sama nie, ale z nami tak.
Doda przyleciałaś.
Gosia, witamy w oddziale Pusirenix, a teraz zniszczmy tą s***ę.
Możecie sobie pomarzyć.
Użyjcie swojej mocy do stworzenia ataku, a my go wzmocnimy.
Po moim trupie.
Hellwin.
Jest to Gucci.
Nie! To niemożliwe. Nie!
Po polsku mówimy piekło wygrywa.
Nie!
Zniknęła.
Mają teraz inne rzeczy do roboty. Mamy spokój na dobre.
I dobrze. Floptok jest bezpieczny i to najważniejsze. Teraz trzeba uratować Hellwin, jeszcze ktoś zdąży poczuć jego magię.
To chyba moja działka. Hellwinie, wiem, że tam jesteś, usłysz mój głos. Niech moc Pusirenix odnowi twoje oblicze.
Czemu nic się nie dzieje?
Możliwe, że został zamrożony do samego rdzenia i dopiero za rok uda mu się odmrozić.
Magia Hellwinu opuściła ludzi. Dużo osób o nim zapomniało. A nie. Czekaj. Wracają. Nie poddają się. Czuję zapach jabłek w karmelu. Czuję ciepło płomieni. Hellwinie, poczuj je. Wracają. Hellwinie, poczuj je. Oni wracają.
Coś się dzieje.
Przyjaciele.
Udało się!
U nas w Warszawie widać Pałac Kultury.
W moim ogródeczku rośnie różyczka, na Maniusiu.
Jak tam przygotowania do świąt? U nas, jak widać, śpiewająco.
Come and join us.